Witajcie, z tej strony Maciej Gnyszka, Towarzystwa Biznesowe. To jest odcinek kolejny serii 100 Błędów Live, serii, w ramach której przedsiębiorcy z bardzo różnych branż opowiadają o swoich trzech największych błędach w biznesie. Równocześnie jest to seria, która jest elementem projektu 100 Błędów. Projektu, w ramach którego podsumowuję ostatnie 10 lat, swoje 10 lat w biznesie, opisując 100 błędów, które ja sam popełniłem i które mogły mnie zabić, ale na szczęście mnie nie zabiły. Na stronie 100błędów.pl znajdziecie więcej na ten temat. Dzisiaj gościem moim będzie filmowiec z Krakowa, którego znacie już z mojego kanału. Kto to taki? A no właśnie, dzisiaj z nami jest Tomek Matlęga z firmy Movie Kings. Witaj, Tomku.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie.
Tomku, nasi telewidzowie już Cię znają z serii Wyszli z kryzysu, ale w dwóch słowach opowiedz o swoim krajobrazie biznesowym, bo on nie tylko składa się z Movie Kingsów. No i potem zapraszam Cię na grilla, na którym będę Cię grillował z Twoich trzech błędów.
No to cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tomasz Matlęga i mam kilka firm. <laughs> Nie no, jedną z, tak naprawdę moim corem działania to jest firma Movie Kings. Działamy w branży filmowej, zajmujemy się produkcją wideo bardzo różnego, od eventów, które kiedyś były naszym corem, do tego, że zajmujemy się produkcją e-learningów, zajmujemy się produkcją już filmów reklamowych i produkcją takich filmów, powiedziałbym, dokumentalnych, YouTube'owych, w bardzo różnych dziedzinach. Ostatnio mamy najwięcej wspólnego z nauką i edukacją, natomiast to bardzo szybko się zmienia. Oprócz tego prowadzę jeszcze firmę w Architekci Marzeń w sektorze ślubnym, gdzie rokrocznie robimy około 50 ślubów. Oprócz tego jestem współwłaścicielem pizzerii, małego e-commerce'u, no i jeszcze pewnie kilku małych projektów, które gdzieś tam w międzyczasie sobie realizuję.
I nagrałeś dla swojej pizzerii piosenkę Disco Polo.
Tak.
Podlinkujemy ją tu na górze, o tu nad Twoją głową, więc będziecie mogli sobie obejrzeć.
Nagraliśmy piosenkę Disco Polo, jakby używając naszych zasobów na tym, na czym <laughs> najlepiej się znamy. Piosenkę, która stała się wiralem i zrobiła 800 tysięcy wyświetleń w tydzień.
Grubo.
I podniosła sprzedaż o 35%. Z dnia na dzień.
No to ładnie.
Z dnia na dzień.
No to ładnie. To Tomku, o sukcesach już było. Teraz najwyższa pora opowiedzieć o błędach. Jaki był twój, słuchaj, pierwszy twój błąd?
Mój największy pierwszy błąd to jakby najpierw geneza, to znaczy ja zatrudniam 8 osób na etacie i kilka jeszcze osób na plany nasze filmowe.
Mhm.
Są to operatorzy, montażyści, graficy, ludzie od social mediów, bo też trochę tym się zajmujemy w naszej spółce Media Kings.
Mhm.
I moim największym błędem, który rozwiązałem dopiero niedawno temu, to było, powiedziałbym ładnie, za późne zwolnienie pracownika. I to jeszcze było pierwsze zwolnienie pracownika w moim życiu, takie poważne, tak?
<laughs>
Osoby, która pracowała u nas 2,5 roku.
Aha. Mhm.
Dlaczego za późne? Bo nagle się okazywało, że zlecając mu pewne zadania, dając mu pewną kontrolę nad pewnymi rzeczami, mnie w tym wszystkim nie było i kiedy dopiero zorientowałem się, co się dzieje, to było już naprawdę strasznie za późno. To znaczy jak zorientowałem się, co się dzieje, to pamiętam taką noc, gdzie miałem do oddania projekt do rana, to był projekt właśnie jeden z projektów e-learningowych i okazało się, że rzecz, którą zleciłem i powinna być wykonana w tydzień, przez 3 tygodnie nie była wykonana, także zostało jeszcze 2/3 pracy i swoją pracę ja skończyłem o 9 rano kolejnego dnia, a zacząłem ją o 9 rano poprzedniego dnia.
Mhm. Mhm.
I to był taki wierzchołek góry lodowej.
Mhm.
I tak naprawdę chodziło o to w tym wszystkim, że jeżeli jesteśmy na takiej fali i kolejne osoby zatrudniamy, bo brakuje nam rąk do pracy, to gdzieś nagle całkowicie odpada u mnie w głowie pewna kontrola i pewne sprawdzanie, dobrze, robisz to dobrze, jest to dobrze robione, idzie to dobrze terminowo i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. <clears throat> Mhm. Mhm.
Jakby moje zaufanie do osób jest dobre do momentu, w którym czasem nie okaże się tak jak teraz, bo wierzchołek góry lodowej był naprawdę wierzchołkiem.
Mhm. Mhm.
Potem jak weszliśmy w to wszystko, to się okazało, że 3 osoby przez kolejne 2 tygodnie musiały nadrabiać to, co się tam wydarzyło.
Mhm. Aha, okej. No tak, powiem Ci, że nie jest to oryginalny błąd. Większość przedsiębiorców zatrudnia za szybko, zwalnia o wiele za późno i faktycznie nabranie tutaj laserowych kompetencji to niekiedy lata. Łączę się w bólu i nadziei.
Szczególnie, że to był mój pierwszy pracownik, którego zwolniłem i czułem się, jak dziewczynę rzucał, naprawdę, jakby wiesz, to jakby emocjonalnie ja z tym chodziłem naprawdę kilka tygodni, nie?
Mhm. Nie,
To nie było tak, że już, tak? To była osoba, która pracowała prawie 3 lata u nas, więc to naprawdę...
tak. No tak. Tak. Ja od dawna głoszę tezę, że emocjonalnie zwolnienie ich jest o wiele gorsze dla szefa niż dla pracownika. Powiedz w takim razie o swoim drugim błędzie.
Mój drugi błąd To też jest rzecz, którą jakiś czas temu powiedziałem sobie w głowie, że to tak nie może być. On jest błędem, a jednocześnie czasem daje sukces, ale mnie gdzieś tam wewnętrznie trochę wkurza.
Mhm.
To jest wydawanie pieniędzy. I to też może nie będzie zbyt oryginalny błąd, natomiast ten rok był dla nas fantastyczny, to znaczy no, był naprawdę bardzo dobry i trochę tych pieniążków <laughs> udało się zarobić.
Mhm. Mhm.
I nagle się okazywało, że przychodził kolejny koniec miesiąca i kasa firmowa była praktycznie pusta, tak?
Mhm.
Bo co przyszło, to nagle się okazywało, że była 17-stronicowa lista rzeczy, kolejnych, które trzeba dokupić. I to jakby finalnie to jest taki błąd czasem jakby pół na pół, bo finalnie faktycznie my mamy już jakby zupgrade'owaliśmy przez ten rok nasz sprzęt 3 klasy wyżej, tak?
Mhm. Mhm.
No i kolejne jakby to jest pozytyw.
Tak.
Natomiast minus jest taki, że niekontrolowane wydawanie pieniędzy okazuje się, że obracasz dziesiątkami czy setkami tysięcy, a nagle na koniec miesiąca już tak dużo nie zostaje, nie?
Mhm. Mhm.
To był taki błąd, który mnie bardzo mocno uderzył, nie?
Mhm.
Że tak naprawdę pieniądze płyną z lewej do prawej, a nic się z nimi, nikt ich nie kontroluje, nic się z nimi nie dzieje, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I natomiast to jest dla mnie najtrudniejszy błąd do naprawienia, bo jakby wiem, że bez pomocy kogoś, jak mnie ktoś ogląda, kto pomaga w takich rzeczach, to zapraszam, bez pomocy kogoś nie jestem w stanie tego zrobić, bo nie mam takiego mózgu, no po prostu, wiesz, to jak nie do wszystkiego się człowiek nadaje.
Mhm. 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 Tak. To jest, to też powiem Ci, że to na szczęście wielu z nas ten błąd zna aż zanadto i mówię na szczęście, bo to znaczy, że są wypracowane metody, jak można sobie z tym poradzić, więc jeżeli ktoś nas ogląda i chciałby się do Tomka zgłosić, jakiś CFO na godziny, to zgłaszajcie się. Natomiast ja zdecydowanie zarekomenduję Ci, Tomku, tu na wizji teraz Artura Krysika, z którym wywiad też swego czasu robiłem, podlinkuję go tu na górze, o tutaj. I Artur to właśnie ktoś taki, kto przedsiębiorcom w takiej sytuacji pomaga, ale najpierw uważam, że warto, żebyś przeczytał pewną genialną książkę, którą zalinkuję w opisie tego filmu. Książkę napisał Amerykanin niemieckiego pochodzenia o polskim nazwisku, Mike Michalowicz. I książka się nazywa Po pierwsze zysk, jest genialna. Jest absolutnie genialna.
To mam nadzieję, że jest audiobook, bo jakby ja jestem wielkim fanem audiobooków, książkę tygodniowo sobie gdzieś tam połykam, więc obiecuję, że to będzie kolejna książka, którą połykam.
Jest, jest. Tak. Obowiązkowo, naprawdę. Od momentu, gdy sam ją przeczytałem, wakacje 2020 roku, wielu przedsiębiorcom ją już zdążyłem polecić i po prostu ich miny zadowolenia są nie do przecenienia.
No to Tomku, pora na trzeci błąd w twojej karierze przedsiębiorczej.
Pewnie będzie też podobny do tego, jakie <laughs> mają inni, czyli olewanie zasady Pareto.
Mhm.
Jakby my bardzo długo i trochę nadal, natomiast ja mam w głowie już to, już nawet sobie ze dwie książki przeczytałem i teraz mam w głowie, chociaż bardzo średnie są książki, to jest właśnie to skupianie się na korze biznesowym.
Mhm.
To znaczy my bardzo długo mieliśmy taki problem, że nawet mieliśmy ludzi od tego, że robili oni rzeczy, które finalnie, wiesz, za które finalnie nigdy w życiu nie wystawiłem żadnej faktury, nawet
Aha.
jakby nie były one w procesie wystawienia żadnej faktury, bo wydawało nam się, że to jest dla nas ważne, tak?
Mhm.
I bardzo dużo mamy takich sytuacji, w których bezsensownie skupiamy ja, a przez to moja firma i zasoby na pewnych rzeczach, które potem są dla nas nieistotne, a nie maksymalizujemy tych miejsc, tych osób, tych instytucji, jakby z którymi możemy tak naprawdę zbudować najlepszy biznes, zarobić najfajniejsze pieniądze, tak?
Mhm. Mhm.
I ja bardzo często na tym się łapię, że naprawdę wykonuję jakąś bezsensowną pracę, którą mógłbym nie wykonywać, która nie jest nam potrzebna.
Mhm. Mhm.
To nie o to chodzi, żeby ją komuś zlecić, tylko ona po prostu nie jest nam potrzebna, tak? Więc jakby ja
Mhm. Chodzi o to, żeby mieć odwagę podjąć decyzję, że czegoś nie robimy.
mieć odwagę powiedzieć klientowi, że nie ma szans, nie? Jakby, bo to jest w ogóle dla nas nieopłacalne, tak? My bardzo długo braliśmy realizacje, na których <laughs> traciliśmy na sam koniec, nie?
Mhm.
Jakby koszty były większe niż zysk i jakby nagle się okazywało, że robiliśmy sztukę dla sztuki, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest dla nas największa też chyba nauczka.
Mhm.
Na przykład, no po prostu nauczka.
Mhm. Mhm, tak. To właśnie ludzie, którzy zajmują się tworzeniem strategii, zarówno strategii marki, jak i strategii biznesowych, mówią, że równie ważne jak określenie tego, co robimy, jest określenie tego, czego nie robimy. I to niekiedy, tak, niekiedy nawet po prostu więcej się czasu poświęca nad określeniem tego, czego nie robimy.
Tak, no zgadzam się. Po czasie już to wiem. <laughs>
No właśnie, Tomku, 3 błędy już za nami. Jak widzę, nie zabiły cię, a wręcz przeciwnie, więc tego gratuluję i mam nadzieję, że wśród naszych słuchaczy i widzów są ci, którzy właśnie odkryli, że jakaś ich cecha albo coś, co traktowali jako swoją zaletę może, właśnie opisałeś jako wada, jako błąd.
Nie, raczej nie.
I im szybciej, moi mili, zorientujecie się, że to jednak chyba mogą być błędy, tym lepiej. A przynajmniej tak wynika z doświadczenia Tomka, ale i z doświadczenia mojego również. Bardzo wam dziękuję, Tomku.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również Wam. Nagrodźcie kciukiem w górę ten nasz wywiad, żeby YouTube go pokazał większej liczbie ludzi. No i cóż, jeżeli to jest pierwszy wywiad serii 100 Błędów Live, to obejrzyj, co tam na playliście jeszcze jest, bo już tych wywiadów jest już kilkadziesiąt. No i zachęcam również do wejścia na 100błędów.pl, tam znajdziecie wszystko na temat tego projektu, w ramach którego nagraliśmy to dzisiejsze 14-minutowe spotkanie.
A to jak mogę jeszcze ostatnie słowo? To jak już jesteście na YouTube i czegoś szukacie, to wejdźcie na platformanauki.pl i zobaczcie naszą 8-miesięczną pracę i trochę to, czym się zajmujemy.
Tak. O której też rozmawialiśmy w poprzedniej naszej rozmowie z serii Wyszli z kryzysu. Dzięki, Tomku, raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Cześć.